Na samym początku jeszcze przed samym materiałem zachęcam Państwa do wejścia na stronę finansowaedukacja.com w zakładkę Forum Discord. Jest to nasza najnowsza praca, tak naprawdę jedyna praca, którą obecnie mamy, która jest stale aktualizowana i tam poruszamy wszelkie tematy związane z rynkiem kapitałowym, od omówienia poszczególnych sektorów, jak do tego podchodzić, które sektory są ważniejsze, które mniej, w jakiej fazie hossy, po budowę portfela, przykładowe portfele inwestycyjne od rynku chińskiego, rynków rozwijających się, po rynek europejski, czy też globalny rynek akcji, oczywiście uwzględniając Stany Zjednoczone, strategie ETF, najlepsi zagraniczni brokerzy i aplikacje fintech oraz banki zagraniczne. No i mój ulubiony temat, czyli rozwinięcie tematu cykli rynkowych i cykli politycznych, jak do tego podchodzić, jak to wykorzystywać z podziałem na poszczególne państwa, rynki, jak to wykorzystać z punktu widzenia inwestora indywidualnego. Dlatego zachęcam Państwa do wejścia na stronę Finansowa Edukacja. W każdym tygodniu jest co najmniej jeden materiał większy na Discordzie, więc jest to idealna okazja, żeby mogli Państwo zdobyć dodatkowe informacje, które mogą dać przewagę, większość z nich daje przewagę w inwestowaniu i myślę, że każdy inwestor niezależnie od poziomu doświadczenia będzie tą pracą zainteresowany. Dlatego zapraszam, finansowaedukacja.com, zakładka forum Discord. Witam serdecznie w kolejnym materiale. Dzisiaj omówimy temat danych Bank of America, tego co się spodziewać, czego się możemy spodziewać w ramach oczekiwań versus rzeczywistości. Wszyscy źle interpretują te dane. Ja akurat mam sobie tutaj mało do zarzucenia, bo ja prawie zawsze dobrze je interpretowałem, w tym sensie, że to, co oni myśleli, prawie zawsze byłem przekształcić w stanie na rzeczywistość prawidłową, nie taką, jak oni podają, bo staram się wczuć w ich, wejść w ich umysł, o czym oni myślą, a nie myślą za dużo. Pierwsza rzecz jest taka, pewnie będą dwa materiały z danych Bank of America, plus jeszcze szczegółowe omówienie na Discordzie.
Szybkie informacje. Pierwsza rzecz, co gadają o Fedzie? Obserwujemy zmiany miesięczne i niektórzy przepychają się z obniżkami stóp procentowych. Moim zdaniem obniżki stóp procentowych na pewno nie będą tak gwałtowne, jak myślą najwięksi optymiści. Bo im bardziej kretyńsko Trump atakuje pana Powella, tym bardziej on nie może się jego słuchać. Bo nie może wykazać, że jest uzależniony od jakiejś władzy, od jakiegoś dyktatora, jak niektórzy mówią. Więc ja nie spodziewam się na pewno tego, można od razu tutaj wyrzucić rzeczywistość typu 3 lub więcej lub 3. Już nam to skraca rzeczywistość. Jeżeli chodzi o obniżki, oczywiście jednorazowe wydarzenia mogą zmienić to, co ja teraz powiem. Ja mówię z dzisiejszej perspektywy. Nagrywam to w lipcu, w połowie lipca. I bardziej bym się skłaniał w nie dwóch cięciach stóp procentowych, tylko coś pomiędzy jedną obniżką lub brakiem zmian. I teraz jak zachowa się rynek? Ja nagrałem film, tym razem jest inaczej niż zawsze. Tam trochę to prezentuję. Więc nie będę robił dużych spoilerów. Mamy dużą ilość danych do analizy. Więc powiem w taki sposób najszybszy. Nagłe, duże obniżki stóp procentowych poprawią stopy zwrotu w Stanach Zjednoczonych przede wszystkim małej i dużej wartości. Wpłynie to bardziej na S&P 500 równe wagi w wersji equal. Wpłynie to bardziej na Russella. Wpłynie to bardziej na S&P 600, na średniość, na średnie firmy, na średnią kapitalizację, na mieszany styl, który jest zakręcony wokół wartości. Mniej to będzie sprzyjało wzrostowi. Więc my nie chcemy dużych obniżek stóp procentowych. Jeżeli krzywa rentowności, ona tak dzisiaj w Stanach nie działa tak dobrze jak w świecie nieamerykańskim. Wyjaśniałem to na Discordzie. Ale największa różnica jest taka, że ilość depozytów darmowych w Stanach była w zupełnie innym poziomie. Ona nam się nagromadziła jeszcze przed pandemią.
W Europie te depozyty były mniej zapełnione z innych przyczyn, ze względu na to, jaką politykę Europejski Bank Centralny prowadził w latach 2016-2019, wpływając na obligacje do 90 dni i na długoterminowe obligacje swoją polityką w postaci różnych form quantitative easing. Napisałem o tym post. I pierwsza rzecz, która też się rzuca w oczy, to to, że w maju zarządzający mówili w dużym stopniu, że będą trzy obniżki. No idioci. Idioci. Oni zmieniają, im koncepcje w głowach zmieniają się tak, jak zmienia się obraz w kalejdoskopie. Jak ktoś przestudiuje te dane, ja je studiuję od dawna, również bardzo stare, to oni się zawsze mylą w kluczowych pojęciach, a wszyscy na to patrzą jak na Biblię. No przecież ludzie ci muszą być geniuszami. Nie, tak nie jest. To są tak samo genialni ludzie jak pan Lutnick. On jakoś chyba tak ma nazwisko. Doradca pana Trumpa, który powiedział, no, że ich działania tam doprowadzą do tego, że miliony Amerykanów będą tam miliony śrubek przykręcali do smartfonów i to jest konkurencyjna gospodarka. To jest idiota po prostu, rozumiecie Państwo? Czyli to jest chęć uwstecznienia technologii amerykańskiej, żeby ludzie sobie przykręcali śrubki. No idiota. Natomiast już wracając do meritum. Najbardziej prawdopodobna rzeczywistość jest brak zmian lub jedna zmiana, co powinno potęgować siłę wzrostu, dopóki krzywa rentowności jest w miarę płaska, nie bardzo negatywna. I my to będziemy obserwowali w chęci pożyczania pieniądza. Więc ja bym się tutaj nie ekscytował. My nie chcemy dużej ilości obniżek. Chyba że nam dziesięciolatki zawrócą, ale wątpię, żeby tak było. To jest ważne. Nie zawsze jest tak i ten rok to pokazuje i długa historia to pokazuje, że wyższe stopy procentowe sprzyjają sile waluty. To jest nieprawda. Jeżeli ja obniżając stopy procentowe wpływam na krótkoterminowe obligacje, a nie na długoterminowe, krótkoterminowe do 90 dni. Jakby dzisiaj Fed zrobił dwa razy obniżył stopy procentowe. Dwukrotnie, o powiedzmy tam powiedzmy o 0,75 czy tam o ileś. Nieważne, czy o 1%.
to zwiększyłaby nam się stromość krzywej rentowności i kapitał by napływał do Stanów Zjednoczonych, również do dolara. To by wzmocniło dolara, a nie go osłabiło. Bo wszystko zależy od kontekstu, o jakim mówimy. Ludzie wszystko spłycają, że zmienna A, która jest sterowana przez kogoś, oznacza rzeczywistość jakąś Y. Ale nikt nie obserwuje tego, że ta rzeczywistość Y jest jeszcze poruszana przez inne zmienne, nie tylko tą rzeczywistość A. Ale wszyscy mają tendencję do spłycania. To jest efekt demokratyzacji giełdy. Efekt demokratyzacji giełdy doprowadził do absurdalnej rzeczywistości, w której ludzie nie myślą na poziomie logiki. Typu, czy ten biznes jest dobry, czy nie, czy jest wspaniały, czy nie, czy jakie ma unikalne przewagi. Tylko analizują, o, do jakiej strony do zysku 20 to już jest drogo. Dziesięciolatek jest w stanie powiedzieć, czy byłby w stanie o taką analizę wykonać, rozumiecie Państwo? A niby poważni analitycy mówią o cenie do zysku jako o czymś, co jest predykcyjne dla stóp zwrotu. I teraz zadajcie sobie Państwo pytanie, czy na rynku wartym akcji, wartym 115, ponad 130, tam już nawet więcej, już nie pamiętam dokładnie ile bilionów dolarów, znajomość zakresu matematyki na poziomie szkoły podstawowej dawałaby jakąkolwiek przewagę? No nie, no to jest absurdalne, no takie myślenie, no to jest chyba jasne. Natomiast ludzie się na to nadal nabierają. Więc pamiętajcie Państwo, obniżanie stóp nie musi doprowadzić do spadku dolara jeszcze większego na indeksie. Jeżeli to zostałoby zrobione stromo, nagle, szybko i krzywa rentowności tam się by wystromiła i byłaby wyższa niż globalnie ważona na poziomie PKB krzywa rentowności świata nieamerykańskiego, to kapitał do Stanów Zjednoczonych zacznie napływać, bo słabość dolara pojawiła się ze względu na nieprzewidywalność Trumpa i odpływ kapitału. Ale te najlepsze firmy radzą sobie bardzo dobrze, bo nie ma alternatyw. No nie ma alternatyw na Nvidia, nie ma alternatywy dla Microsoftu, nie ma alternatyw dla monopolii, oligopolii. Kolejna rzecz. Ilość inwestorów zarządzających oczekujących wyższej globalnej inflacji CPI.
Ona nadal jest, jak wszyscy oceniali, że będzie recesja, której nie było, to mówili o tym, że no recesja doprowadzi do deflacji przecież, tak? Potem polityka celna Trumpa miała wywołać szok inflacyjny, a teraz znowu zmieniają zdanie i znowu, i znowu, i znowu. Oczywiście my zdajemy sobie sprawę z tego, że działania Trumpa są nieprzewidywalne i głupie, ale wpływ inflacyjny nie jest tak duży, jak ludzie oczekują. Ja dam Państwu prosty wzór. Jeżeli obligacje dziesięcioletnie wystrzelą, przebijając swoje szczyty historyczne, no bo inflacja na pewno będzie wyższa. Co nie musi być niczym złym dla rynku akcji. Bo powtarzam zawsze, że nie ma dowodu na to, żeby inflacja na poziomie 3% była lepsza albo gorsza od tej na poziomie 4%. Po prostu nie ma. Tak samo poziom inflacji 2%, który chce mieć bank centralny. Oni nie są w stanie uzasadnić, dlaczego akurat 2%. Bo nie ma żadnego dowodu statystycznego, który by powiedział, że inflacja na poziomie 2% jest lepsza tej na poziomie 1 albo 3%. Rzeczywistość, okoliczności się zmieniają, są różne oczekiwania inflacyjne i różna rzeczywistość. Natomiast fakt jest taki, że uważam, że lepsza rzeczywistość gospodarcza w świecie nieamerykańskim może wpłynąć na inflację globalnie bardziej niż wszyscy oczekują. To będzie kolejna straszna historia, bo jeżeli gospodarka rośnie szybciej niż wszyscy oczekują, bo mamy bardziej stromy cykl kredytowy, te pokłady inflacji monetarnej z bankowości komercyjnej w skali globalnej, no, będą na tą inflację wpływały, to jest jasne. Więc ja oczekuję wyższej inflacji niż oczekuje konsensus w skali globalnej. Przy jednoczesnej lepszym wzroście gospodarczym niż wszyscy oczekują w skali globalnej. Z wyjątkiem świata amerykańskiego. Przynajmniej na razie to się może zmienić. Kolejna rzecz, no co tam eksperci geniusze wykombinowali? Znowu Russell i małe firmy już nie są tak popularne, bo oni oczywiście zmieniają z miesiąca na miesiąc zdanie, raz mówią, że Russell będzie silniejszy, raz gorszy, raz silniejszy, raz gorszy. Ostatnie wzrosty powodują, dla największych firm wzrostowych powodują, że inwestorzy mówią, o, one są znowu za drogie. Ja nie mogę w nie zainwestować. To jest absurdalne myślenie. Bo nie ma dowodu na to, żeby wyceny przewidywały stopy zwrotu.
Wysokie oczekiwania mogą przewidywać stopy zwrotu i sentyment, ale zresztą sentyment konsumencki też nie przewiduje stóp zwrotu dla szerokiego rynku. Są badania, które to pokazują z Stermana i tak dalej, więc tutaj bardziej można by to było podzielić na sektor dóbr nie pierwszej potrzeby, na bardziej cykliczne rzeczy, elektronika użytkowa. Tam jakaś korelacja jest, tam 0,58 chyba. Ale to nadal jest za mało. To wszystko jest takie... O tym się dużo mówi, a to wpływ jest tego marginalny. Natomiast moim zdaniem wartość będzie sobie radziła lepiej w świecie nieamerykańskim niż amerykańskim, chyba że krzywa rentowności się zmieni. A wzrost domena Stanów Zjednoczonych będzie sobie radził dobrze przez to, że słaba krzywa rentowności w Stanach napędza te oligopole. Bo to są firmy, które błyszczą najmocniej i one nie potrzebują finansowania zewnętrznego, więc rynek faworyzuje tych, którzy nie potrzebują finansowania zewnętrznego. To jest prosta koncepcja, jasna i zrozumiała. I powinniśmy się jej trzymać. Dziękuję za uwagę w tym krótkim materiale. Niebawem druga część drugiej części wskaźników.